Cześć wszystkim, no dalej jest problem przy tym rowerku z Has. Nie mogę w ogóle tego odpalić. <clears throat> To na ostateczny pomysł, bo jak mu naleję paliwa, to chodzi trochę, żeby dorobić króciec, redukcję do tego na gaźnik od Rometa, Ogara. I spróbujemy wtedy, jak będzie dobrze. Tak, zrobiłem szkic, dałem mu się w mieście do tego, do druku. Wydrukują. Nałoży się parę poprawek. Jeśli to będzie działać, no to będzie ekstra i gaźnik od komarka wlatuje, tak, króciec. Króciec na pewno będzie szybko. Nie wiem jak z tym gaźnikiem. Też znajomy ma mi poszukać oryginalnego, a jak nie, no to będę musiał kupić to u siebie w mieście zamiennik. No zobaczymy. Najlepiej by był oryginalny gaźnik, tak? Jeśli nie będzie, no to zamiennik. Tak? Albo no, tak to bym ten gaźnik by się wyczyściło i by chodził, no zobaczymy. Jak nie, to zamiennik gaźnika, no to wtedy będzie trzeba poczekać, ale króciec już Wam wstawię na przyszłych filmikach któryś, to będzie już ten króciec gotowy i Wam wstawię filmik. Także zachęcam do oglądania, komentowania. Jak myślicie, czy zda to efekt na gaźniku Rometa? Jeśli tak, to bym to zrobił elegancko. Na razie by było wiadomo bez puszki chwilowo, ale jak to by wszystko zdziałało efekt i to by było fajnie, no to wiadomo, to wolę ten gaźnik Komarka Rometa. I na pewno to będzie lepiej się spisywać niż na tym szajsie, bo dla mnie to jest szajsny gaźnik, bo to jest drugi gaźnik i z drugim jest problem i a dajcie spokój. I miałem Bing, TK. Ten gaźnik będzie na sprzedaż na pewno, jakby ktoś był zainteresowany, jak to i tak będzie na sprzedaż, nie? Mam jakieś części do gaźnika Bing, tak? Korpusy chyba dwa, coś takiego. No to jak chcecie, to piszcie w komentarzach, to mogę wam to sprzedać. I do zobaczenia na kolejnym gniocie. Na razie.